Witajcie, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Muszę Wam powiedzieć, że jesień nas na razie nie rozpieszcza. Przybyła tutaj z bardzo niskimi temperaturami, jest naprawdę zimno. Tak dość nawet nieprzyjemnie, aczkolwiek w tym moim zakątku czuję się dość dobrze. Kochani, rozpoczęliśmy nowy dzień. Nowy dzień dał nam Pan i pewnie macie mnóstwo planów na ten czas nadchodzący. Pewnie w waszych głowach roi się mnóstwo pomysłów, co z tym dniem zrobić. Może są jakieś pilne sprawy do wykonania. Może jest coś, co wydaje wam się być tym czymś niecierpiącym zwłoki. Ale czy wśród tych różnych waszych planów, pomysłów, pragnień jest miejsce na to, aby spotkać się z Bogiem? Czy jest miejsce w tym dniu dzisiejszym w waszym życiu na to, aby zatroszczyć się o Królestwo Boże? Czy tworzycie w waszym życiu taką przestrzeń na to, aby zanurzać się w Bogu? Kochani, dzisiejsze pierwsze czytanie mówi nam o tym, że to jest niezwykle ważne, że są pewne priorytety w życiu, że jest coś ważniejszego i coś mniej ważnego. I powinniśmy ustalić sobie te priorytety, zweryfikować te priorytety. Czy to, co uważamy za ważne, tak naprawdę tym czymś ważnym jest w perspektywie naszego życia, w perspektywie naszej wieczności. Posłuchajcie słów pierwszego czytania. Jest to czytanie z księgi proroka Aggeusza. W drugim roku rządów króla Dariusza, w pierwszym dniu szóstego miesiąca, Pan skierował te słowa przez proroka Aggeusza do Zorobabela, syna Szealtiela, namiestnika Judy, i do arcykapłana Jozuego, syna Josadaka. Tak mówi Pan zastępów. Ten lud powiada, jeszcze nie nadszedł czas, aby odbudowywać dom pański. Wówczas Pan skierował te słowa przez proroka Aggeusza. Czy to jest czas stosowny dla was, byście spoczywali w domach wyłożonych płytami, podczas gdy ten dom Boży leży w gruzach? A teraz tak mówi Pan zastępów. Zastanówcie się dobrze nad swoim postępowaniem. Siejecie wiele, lecz plon macie lichy. Przyjmujecie pokarm, lecz nie macie go dosyta. Pijecie, lecz nie gasicie pragnienia. Okrywacie się, lecz się nie rozgrzewacie. Ten, kto pracuje dla zarobku, pracuje dla dziurawego mieszka.
Tak mówi Pan zastępów, zastanówcie się dobrze nad swoim postępowaniem. Wyjdźcie w góry i sprowadźcie drewno, a budujcie ten dom, bym sobie w nim upodobał i doznał czci, mówi Pan. Kochani, z jaką sytuacją mamy tutaj do czynienia? Pewnie pamiętacie, bo mówiliśmy sobie o tym na początku tygodnia, że nadszedł moment, kiedy Izraelici zostali wyzwoleni spod niewoli babilońskiej, przeszli pod panowanie perskie i król Cyrus pozwolił im wrócić do Jerozolimy i odbudować świątynię, wręcz nawet nakazał im to. No i teraz mamy innego króla perskiego, króla Dariusza. Ta sytuacja dzieje się właśnie za jego panowania, kiedy to lud przestaje budować świątynię. Lud izraelski, któremu zostały stworzone warunki do tego, aby mógł odbudowywać świątynię pańską, przestaje to robić. Położone zostały fundamenty i później prace legły w gruzach, można powiedzieć. Dlaczego? No, sytuacja była złożona, bo to chodziło też trochę o finanse, trochę o sytuację polityczną, o sprawy związane z Samarytanami, ale między innymi dlatego ta sprawa legła w gruzach, że Izraelici zaczęli się zajmować sobą, zaczęli się zajmować swoimi domostwami, budową własnych gniazdek, zaczęli się zamartwiać o to, żeby im było dobrze. Odłożyli to, co mówił do nich Bóg, na plan dalszy. Natomiast zaczęli troszczyć się o sprawy te doczesne, byle byśmy mieli gdzie mieszkać, byleby nam było wygodnie, żeby nam było fajnie, żebyśmy mogli wieść takie życie w miarę ciche, w miarę spokojne i w miarę dostatnie. I słuchajcie, Bóg posyła proroka Aggeusza, później także proroka Zachariasza, po to, żeby przypomnieć tym ludziom, że oni mają przede wszystkim zatroszczyć się o budowę świątyni. Oni mają w pierwszej kolejności zatroszczyć się o odbudowę swojej relacji z Bogiem. Ta świątynia, moi drodzy, to ma być miejsce, gdzie oni będą spotykać się z Bogiem, gdzie będą oddawać Mu cześć. To jest miejsce, gdzie oni będą się do tego Boga przybliżać, gdzie będą z Nim budować relacje. Moi drodzy, Bóg przez proroków, których posyła, chce przypomnieć o tym swojemu ludowi. Słuchajcie, zatroszczcie się w pierwszej kolejności o sprawy Boże. Zatroszczcie się o to, żebyście mieli relację ze mną. Zatroszczcie się o budowę tego domu Bożego.
Kochani, tak przekładając na nasz język, czym jest ta świątynia, o którą mamy się troszczyć? Ta świątynia, moi drodzy, to jest nasza relacja z Bogiem. To jest nasze życie, w którym powinniśmy znaleźć miejsce na budowanie relacji z Bogiem. Tą świątynią jesteśmy my sami. I ta świątynia o tyle będzie trwała, o tyle będzie tryskała energią i takim życiem prawdziwym, o ile będzie zanurzona w Bogu. O tyle będzie dawała miłość, o ile będzie zanurzona w Bogu. Moi kochani, nie zapominajmy o tym. Jakie są Twoje priorytety w życiu, drogi bracie, droga siostro? Jakie są Twoje priorytety? Czy najpierw myślisz, żeby zająć się tymi sprawami doczesnymi, czy też w pierwszej kolejności troszczysz się o to, aby mieć relację z Bogiem i na łonie tej relacji budować dopiero swoją codzienność? Moi drodzy, budować tą swoją codzienność na takim stabilnym gruncie, na tej skale, o której też sobie mówiliśmy nie tak dawno. Dom zbudowany na skale, dom, który nawet jeśli uderzą w niego wichry, uderzą w niego wody, będą chciały go zatopić, ten dom nie ulegnie zniszczeniu. O co się troszczysz, drogi bracie i droga siostro, w pierwszej kolejności? Bo, moi drodzy, troska o sprawy Boże nie oznacza zaniedbywania swoich własnych spraw. Absolutnie nie. Troska o sprawy Boże oznacza to, że mi się te sprawy doczesne porządkują, że ja zaczynam widzieć, co jest naprawdę ważne w życiu. Zaczynam troszczyć się o miłość. Zaczynam troszczyć się o to, żeby promieniować miłością, żeby dawać ludziom maksimum miłości. Jeśli Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko jest na swoim miejscu, moi drodzy, tak jest zawsze. Bóg nie chce nam zabrać naszych spraw doczesnych. On chce nam pomóc te sprawy uporządkować, żebyśmy się w tym wszystkim nie zagubili, żebyśmy nie szli tam, gdzie nie powinniśmy iść, żebyśmy znajdowali czas w życiu na budowanie relacji z ludźmi, a nie na tylko i wyłącznie zarabianie pieniędzy. Żebyśmy znajdowali czas na to, co jest w życiu najważniejsze, co karmi nas, co karmi naszych bliskich, ale co także daje nam perspektywę tego życia wiecznego. Moi drodzy, postawienie Boga na pierwszym miejscu pomaga nam także zobaczyć to, że my zmierzamy do wieczności i że nasze życie nie kończy się na tym, co ziemskie i że my musimy także myśleć o tym, co będzie później.
Moi drodzy, postawienie Boga na pierwszym miejscu to jest tak naprawdę wygrane życie, bo my wtedy mamy ustawiony kurs we właściwym kierunku i nie rozdrabniamy się w życiu na sprawy mało ważne, nie koncentrujemy się na tym, co jest mało ważne, nie wchodzimy w jakieś sytuacje, które nie są dobre. Tutaj zobaczcie, w tym pierwszym czytaniu jest mowa o tym: siejecie wiele, lecz plon macie lichy, przyjmujecie pokarm, lecz nie macie go dosyta, pijecie, lecz nie gasicie pragnienia, okrywacie się, lecz się nie rozgrzewacie. Kto pracuje dla zarobku, pracuje dla dziurawego mieszka. Moi drodzy, ilu jest takich ludzi na świecie? Może znacie nawet takie osoby, które gonią za czymś ciągle, które ciągle nie mają spokoju, które ciągle są nienasycone, chociaż pracują wiele godzin, to ciągle im mało, chociaż mają jakieś zasoby materialne, to ciągle im to nie wystarcza. Ciągle gdzieś idą w te miejsca, które ich nie nasycą, a na przykład nie zajmują się tym, co jest najważniejsze, nie zajmują się swoją rodziną, nie znajdują czasu na to, żeby być z dziećmi, żeby być ze współmałżonkiem, ze współmałżonką. Moi kochani, Bóg naprawdę chce nam pomóc uporządkować nasze życie. Naprawdę. I o tym mówi to pierwsze czytanie. Zastanówcie się dobrze nad swoim postępowaniem. Wyjdźcie w góry i sprowadźcie drewno, a budujcie dom, bym sobie w nim upodobał i doznał czci, mówi Pan. Budujmy taki dom, moi drodzy, taki dom swojego życia, taki dom swojego wnętrza, w którym Bóg będzie mógł doznawać czci, w którym Bóg będzie uwielbiony. To będzie piękny dom. Jeżeli w naszych wnętrzach będzie uwielbiony Bóg, jeżeli w naszym życiu będzie uwielbiony Bóg, w naszych rodzinach będzie uwielbiony Bóg, to piękny będzie ten nasz dom. Piękny. On będzie domem, który będzie też przyciągał innych, w którym inni będą mogli znaleźć ciepło i miłość. Kochani, nie bójmy się stracić, w cudzysłowie, czasu dla Boga, bo czas stracony dla Boga jest czasem tak naprawdę odzyskanym, jest czasem najlepiej wykorzystanym. Moi drodzy, ja już wielokrotnie doświadczyłam czegoś takiego w życiu, że Bóg tak jakby pomnaża mój czas, że On pozwala mi znaleźć czas na wszystko, co jest ważne. Ja Mu każdego dnia oddaję bardzo konkretny wycinek mojego czasu.
Ale nigdy się nie zawiodłam, moi drodzy, bo zawsze mi pozwala zrobić też coś dla siebie. Każdego dnia prawie. To nie jest tak, że Bóg nas ogałaca z czasu. Bóg jest Panem czasu. Nam się wydaje, że my Mu oddajemy czas, ale przecież to tak naprawdę to On nam daje czas. To On nam daje czas życia i to On jest Panem tego życia. Ile z tych 24 godzin swojej doby jesteś w stanie poświęcić, mój drogi bracie, moja droga siostro, dla Boga? Jaki wycinek tego czasu, który otrzymujesz od Niego, jesteś w stanie Mu oddać, można powiedzieć? Zarezerwować na takie bycie sam na sam z Nim. Ile jesteś w stanie tego czasu zarezerwować? Nam jest brak czasu ciągle, gonimy gdzieś, ciągle tego czasu nie mamy. Ale może dlatego go nie mamy, że nie spędzamy go dobrze, w dobry sposób. Może dlatego nie mamy czasu. Może dlatego nie mamy czasu, moi drodzy, że go źle inwestujemy. Nie bójmy się, nie bójmy się oddawać czasu, który otrzymaliśmy od Boga, Bogu. Nie bójmy się tego. Naprawdę na tym zyskamy. Ja to mówię z własnego doświadczenia. To nie jest jakaś teoria. To jest życie, to jest moje życie. Kochani, tak samo jest przecież z naszymi relacjami z najbliższymi. No, nie da się zbudować pięknej relacji, nie da się poznać drugiego człowieka, jeśli się nie spędza z nim czasu. My czasem snujemy takie teorie o Bogu. Zamiast wejść z Nim w relację, w konkretną relację, On nas do tego zaprasza, ale na to trzeba poświęcić jakiś konkretny czas. Tak jak poświęcamy czas na budowanie relacji z najbliższymi. Dokonujemy wyboru, że teraz poświęcam Tobie czas, chcę ten czas przeżyć z Tobą. Może jest milion różnych spraw do zrobienia, ale ja muszę wybrać, czy ja robię te milion spraw, czy ja poświęcam tę chwilę, którą akurat mam, na spotkanie z Tobą, po to, żeby ta nasza relacja się umocniła. Kochani, ja się staram w życiu tak postępować, żeby drobne chwile, które mi daje Bóg, wykorzystywać także na to, aby budować relacje z moimi bliskimi. I to jest naprawdę konkretna decyzja. To nie jest tak, że to jest takie oczywiste i łatwe. Na to się trzeba zdecydować. Powiem Wam, że ostatnio, w piątek to chyba było, byłam taka dość fizycznie zmęczona, bo zafundowałam sobie wtedy przejażdżkę rowerową, później poszłam na długi spacer. Cały dzień coś robiłam, miałam wypełniony, ale przyszedł Paweł do domu Michała wtedy nie było, bo był na wyjeździe służbowym. Faustynka była pochłonięta zabawą na wesołym miasteczku, które właśnie odwiedziło naszą miejscowość. I ja pomyślałam sobie, że fajnie byłoby pójść z Pawłem na spacer. I mówię: Paweł, pójdziemy sobie na spacer? No tak, mama, tak. Ja mówię, to szybciutko tutaj coś miałam jeszcze do ogarnięcia, szybciutko zrobię i pójdziemy. Ale wiecie, kiedy zaczęłam to robić, to poczułam takie, no naprawdę zmęczenie dość spore. I tak sobie myślę, kurczę, czy ja mam jeszcze siłę na to, żeby iść na spacer? No nie wiem. Ale później tak sobie myślę, jeśli nie dziś, to kiedy? Teraz mam tę okazję, jesteśmy sami. Później będzie Faustynka, później będzie Michał, będzie coś trzeba robić. A teraz mam ten czas i wiecie, ubraliśmy się i poszliśmy razem i to był piękny czas. Ja wiem, że takie chwile, kiedy jesteśmy razem, one nas umacniają. Ja wiem, że inaczej się spędza czas, inaczej się rozmawia z drugim człowiekiem, kiedy się jest gdzieś na zewnątrz, a nie w domu, bo w domu coś zawsze jest do zrobienia, w domu ktoś może zadzwonić, w domu ktoś może przyjść, a jak się wychodzi, to się jest tylko z tą drugą osobą i nie żałuję tego czasu, nie żałuję tych wyjść, nie żałuję tych decyzji, nie żałuję też decyzji, którą podjęłam, zdaje się, we wtorek, kiedy to pojechaliśmy z moim mężem na zakupy, wiecie, wieczorem, tak? I w pewnym momencie Michał mówi: Ania, jedziemy na lody? A ja tak sobie myślę, ojejku, już tak późno, to muszę zrobić, to muszę zrobić, to dzieci zagonić do łóżek. Ale później taka myśl, przecież nie mamy zbyt wielu takich chwil, kiedy możemy sobie być razem, we dwójkę. Dlaczego nie wykorzystać tego momentu? I pojechaliśmy sobie i fajnie spędziliśmy. Jakieś tam może 40-50 minut, ale to był super czas. Czas, który pewnie następnego dnia by się nie powtórzył, moi drodzy. Chwytać te momenty, nie odkładać na później, nie mówić, że zbuduję ci dom Boże, jak będą ku temu sprzyjające okoliczności. Nie teraz, poczekamy. Nie, właśnie teraz, od dzisiaj zacznij budować ten dom Bogu. Ten dom z Bogiem budować zacznij. A zobaczysz, że wszystko się ułoży w twoim życiu. Zobaczysz, że się poukładają różne sprawy, które teraz ci się wydają takie trudne. Ale zacznij budować najpierw, przede wszystkim dom dla Boga, z Bogiem. Zacznij Mu oddawać chwałę, zacznij Go uwielbiać. Spędzaj z Nim bardzo konkretne chwile na modlitwie, bardzo konkretny czas. Święty Mateusz pisze w swojej Ewangelii, moi drodzy, to nie jest fragment dzisiejszego dnia. Starajcie się naprzód o Królestwo Boże i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Najpierw Królestwo Boże.
Bo będziesz budował swoje życie na stabilnym gruncie. To jest właśnie to, jak się troszczę o Królestwo Boże, to ja buduję dom swojego życia na stabilnym gruncie. To o to chodzi, moi drodzy. To o to chodzi. I nie zadowalajmy się tym, że coś tam usłyszymy o Chrystusie, że ktoś nam coś powie. Nie zadowalajmy się tym, moi drodzy. Wejdźmy z Nim w intymną, bliską relację. Dzisiaj w Ewangelii Świętego Łukasza są takie słowa, posłuchajcie. Tetrarcha Herod posłyszał o wszystkich cudach zdziałanych przez Chrystusa i był zaniepokojony. Niektórzy bowiem mówili, że Jan powstał z martwych, inni, że zjawił się Eliasz, jeszcze inni, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. A Herod mówił, Jana kazałem ściąć. Któż więc jest ten, o którym takie rzeczy słyszę? I starał się go zobaczyć. Kochani, tetrarcha Herod coś tam słyszy o Jezusie. Słyszy, że jest człowiek, który jakieś cuda czyni i to go jakoś niepokoi, bo niektórzy mówią, że to Jan zmartwychwstał, inni mówią, że to zjawił się Eliasz albo któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. No i Herod nie wie, co jest grane, nie wie, co o tym wszystkim myśleć. Któż więc jest ten, o którym takie rzeczy słyszę? I starał się go zobaczyć. Starał się, ale te jego starania były kiepskie, tak? Starał się. Coś tam chciał wiedzieć, czegoś tam nie chciał wiedzieć, miał pewnie tysiące innych spraw. I też po co chciał zobaczyć Jezusa? Pewnie po to, żeby się przekonać, czy to przypadkiem nie Jan Chrzciciel. Czy tak naprawdę chcesz się spotkać z Jezusem? Czy tak naprawdę chcesz doświadczyć Jezusa? Czy chcesz doświadczyć relacji z Nim? Bo mój drogi bracie, moja droga siostro, uwierz mi, że jeżeli doświadczysz Chrystusa, jeżeli posmakujesz Chrystusa, tej relacji z Nim, tej bliskości, tej Jego miłości, to się przekonasz, że to jest właśnie to, że to jest to miejsce, w którym chcesz już zawsze być i nie będziesz szukać niczego innego. Jeżeli doświadczysz żywego, prawdziwego Chrystusa, jeżeli pozwolisz Mu się pociągnąć więzami miłości, to nie będziesz łaknął niczego innego, nie będziesz pragnęła niczego innego, nie będziesz już szukać na świecie jakiegoś swojego miejsca, bo to będzie ten port, w którym będziesz chciała zakotwiczyć swoje życie.
Ale potrzeba nam doświadczyć Chrystusa. Potrzeba nam, bo inaczej to jest takie bajanie o Chrystusie. Inaczej to jest takie coś, że jesteśmy jak chorągiewka. Ktoś nam tu coś powie, ktoś inny coś innego. No nie wiem w sumie, jak się zapatrywać na tego Chrystusa. No czy On jest, czy Go nie ma, czy On pomaga, czy nie pomaga, a skąd te śmierci dzieci, a skąd te choroby. No tak w sumie wszystko jest takie na tym świecie dziwne. No to jak to tak Bóg jest miłością? No kurczę, nie zastanawiaj się nad tym, tylko po prostu wejdź w relację z Chrystusem. Już tu i teraz, dzisiaj, bo może jutra nie będzie. Spróbuj dziś przylgnąć do Niego. Przylgnąć do Niego i chodzić z Nim tak, jak chodzili uczniowie, tak jak chodziły te kobiety, o których sobie mówiliśmy kilka dni temu. Chodzić z Nim, a On ci będzie powoli wyjaśniał, ale musisz się do Niego przyczepić. Wiara jest łaską, owszem, ale moi drodzy, aby w sobie obudzić wiarę, to także trzeba wykonać jakiś krok. To nie jest tak, że Bóg za nas załatwi sprawę. Ja muszę choćby pragnąć tej wiary. Ja muszę coś zrobić, żeby przylgnąć do Chrystusa. Ja muszę zamilknąć i spróbować Go posłuchać. Ja muszę się być może wybrać do kościoła, gdzie jest cisza, gdzie jest taki szczególny klimat. Do pustego może kościoła najpierw. Uklęknąć i po prostu pobyć sobie z Nim. A nie faszerować się tysiącem różnych informacji o Chrystusie. Od zwolenników Chrystusa, od przeciwników Chrystusa, trochę tu, trochę tam. No wejdź w tą relację z Chrystusem, tu i teraz, dzisiaj. Kochani, dzisiaj jestem taka zdecydowana, dlatego że ja wiem, że my sobie sami wyrządzamy często krzywdę. Sami, przez swoją opieszałość, przez swoje lenistwo, przez to, że odkładamy rzeczy na później. Nie, tu i teraz, dzisiaj przylgnij do Chrystusa. Poproś Go, On cię będzie prowadził i On da ci doświadczyć swojej miłości, a wtedy będziesz nasycony, będziesz nasycona. Nie będziesz czuć głodu. Kochani, jeszcze mój wiersz i kończę na dzisiaj. Zatytułowałam go Najpilniejsza sprawa. Nie za jakiś czas, nie za moment, lecz właśnie w chwili tej przylgnij mocno do Boga. No dalejże, nie ociągaj się.
Nadszedł właśnie ten najlepszy, upragniony dzień. Dzień, w którym Jego miłość dla ciebie rozlewa się. Niech ziemia leżąca odłogiem zakwitnie plonem, życie da. Niech Duch Święty roznieci stłumiony już dawno wiary żar. Niech się to stanie już tu i teraz, nie za miesiąc, rok, może dwa. Podaj swą rękę Bogu. Zatroszcz się najpierw o Jego sprawy, a na pewno otrzymasz szczęścia dar. Kochani, tym optymistycznym akcentem kończę na dziś. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia. Trzymajcie się cieplutko, z Panem Bogiem. Pa!